Hej Wam, to ja, Vanity, i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem po bardzo, po dosyć długiej przerwie. E, dzisiaj przedstawiam Wam shopping. E, właśnie ostatnio sprzedałam dwie figurki popularne i za to kupiłam jedną, drugą, druga mi jeszcze idzie. E, tak więc zaraz Wam ją pokażę i bardzo dziękuję za tyle subskrypcji, ponieważ jest ich chyba prawie dziewięćset, więc dziękuję. Mega, mega, mega dzięki. A jeżeli e, chcecie wiedzieć, co tam u mnie, to śmiało piszcie na Facebooku. Ja zabieram się za pokazywanie. A więc tą figurką, którą kupiłam, jest taki koli. E, ogólnie ja ją zawsze bardzo chciałam. E, tu jak znaczek L P S. E, figurka ma dziurkę i napisane to jest wszystko dwa tysiące siedem Hasbro, ale niestety nie chce mi się dokładnie sfokusować, ale mm, jest bardzo ładna. Mam ją już w sumie drugi tydzień, tylko po prostu nie miałam kiedy nagrać filmiku. Um, no dobra, to by było na tyle jak na razie, ale następnym razem postanowię coś nagrać więcej i w ogóle na razie Wam przedstawiłam nową figurkę, a dalej możecie pisać swoje pomysły na filmik. Buziaki!